Xiaomi Fimi X8 Mini. W końcu mam go w rękach. Chwilę to zajęło, ale z drugiej strony Xiaomi też chwilę zajęło, żeby tego drona zrobić, bo no, nie oszukujmy się, jest to oczywiste nawiązanie do DJI Mavic Mini, który też wyszedł już chwilę temu. Dwa takie najpopularniejsze drony od Xiaomi już u mnie na kanale mogliście zobaczyć i na tamten moment, zwłaszcza jeśli chodzi o X8, to była bardzo fajna opcja, bo tam z tego co pamiętam on kosztował jakieś 2000 zł, nawet 1700, można było go wyrwać z jakimiś tam promocjami. No i na tamten moment takiego drona z takimi możliwościami ciężko było dorwać. Czy to będzie też ciekawa opcja, biorąc pod uwagę, jakie drony mamy dostępne teraz? Ja kupowałem go za 2200 zł, to była taka jakby cena przedpremierowa. Teraz już trochę poszli po rozum do głowy i kosztuje on 1500 zł. Na papierze zapowiada się naprawdę nieźle. Mamy tutaj 250 gramów wagi, to oczywiście zależy od wersji, bo kwestia, jaką macie baterię. Tutaj jest bateria taka jakby zwykła i on wtedy waży 258 chyba gramów, ale jest też bateria Pro i wtedy on faktycznie waży poniżej tej magicznej granicy. Mamy też wideo 4K HDR, trzyosiową stabilizację, 31 minut latania, 8 km zasięgu, odporność na wiatr level 5, czyli chyba tak samo z tego co pamiętam jak Mavic Mini 2 czy chociażby Mavic Air. Zrobimy sobie oczywiście taką typową recenzję dla tego drona, ale też porównamy go do Mavica Mini 2, czyli jakby obecnego pierwowzora dla tego drona. Mavic Mini 1 pewnie byłby tutaj bardziej sensowną opcją do porównania, ale jego nowego już się nie da kupić, także porównujemy to, co mamy. No dobra, nie przedłużam, zapraszam do materiału. Opakowanie raczej standardowe, znajdziecie oczywiście samego drona, instrukcję, aparaturę, wszystkie niezbędne kable i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się tutaj nad tym rozwodził. Dronik jest oczywiście podobny do Mavica Mini. Nawet nie wiem, czy te śmigła nie będą pasować z jednego drona do drugiego. Może sobie to sprawdzimy. Rozkłada się go podobnie, jedynie tutaj te ramiona się trochę inaczej rozkładają, bo w miniaczu rozciąga się tak jakby od dołu, tutaj od boku. I co? No, ogólnie plastiki są spasowane w porządku, no, muszą być też bardzo cienkie, żeby tę wagę zachować. Natomiast jak się weźmie jednego drona i drugiego, w sensie oczywiście mini od DJI i tego, no to wtedy czuć, że ten plastik jednak trochę odstaje, ale to nie jest jakaś bardzo duża różnica. Tutaj macie baterię, co ciekawe, baterię możecie ładować sobie bezpośrednio z nich, także nie muszą być wsadzone w drona, żeby je po kolei ładować, tylko wystarczy, że macie kilka ładowarek i za pomocą portu USB typ C możecie ładować. Tutaj oczywiście wejście na kartę pamięci, połączenie z dronem, no i taki switch. Tym switchem chodzi o to, że możemy oczywiście użytkować tego drona wraz z taką aparaturą, ale jeśli nie chce nam się jej brać ze sobą, to możemy latać bezpośrednio z naszego smartfona. No, widzieliśmy już coś takiego chociażby w DJI Sparku i ja osobiście z tej opcji jakoś nie korzystałem, ale pamiętam, że kiedy tę funkcję zabrali z innych kolejnych jakby dronów, To sporo osób narzekało i brakowało im tej funkcji, bo jak gdzieś tam się wybierali, no to brali małego drona. Jeśli chcieli zrobić po prostu jakąś małą fotkę, że tak powiem, nie odlatując daleko, no to było to fajne rozwiązanie. Później w dronach DJI z tego zrezygnowano, a tu proszę, tutaj jest trochę powrót do korzeni. Kamera jest stabilizowana na trzyosiowym gimbalu. Tutaj na spodzie możecie sobie zobaczyć stan naładowania baterii. Zaraz obok mamy VPS-a i diody podczerwone, żeby pomóc utrzymywać tego drona w miejscu. Z tego co wiem, tu jest tylko jedna dioda podczerwona, druga to jest atrapa, żeby chyba zachować symetrię. Aparatura bardzo podobna do tej, którą znamy z poprzednika. Mieści się tu, myślę, że taki iPad mini, więc tego miejsca jest sporo. Tutaj macie oczywiście drążki, które tym razem się chowają, także w czasie transportu będzie to nieco ułatwione. Tyle, że te anteny, które musimy i tak sobie postawić, one się chowają, tak powiedziałbym, mało elegancko i boję się, że gdyby coś przygniotło tutaj te antenki, no to mogłyby się ułamać. Przycisk włącznika, powrotu do domu, nagrywania, robienia zdjęć, pokrętło do gimbala i to w zasadzie tyle. Trochę słabo jest rozwiązany ten kabel, którym łączymy się z naszym smartfonem. USB typ C jest tutaj na dole, natomiast no, do telefonu oczywiście musimy wbić go jakby tutaj od boku i co prawda jest tu takie miejsce, gdzie ten kabel się trochę chowa, no ale tutaj na dole dalej będzie wystawał, także no, raczej nie zostawimy sobie go tutaj na stałe, tylko za każdym razem musimy go odpinać. Po połączeniu aparatury i telefonu możemy włączyć aplikację, na której uzyskamy podgląd z naszego drona oraz dostęp do szeregu ustawień. Z podstawowych to oczywiście wybór trybu zdjęć lub wideo, ustawienia jakości, rozdzielczości, klatkażu, a także manualne ustawienia kamery. Są też tryby autonomiczne, takie jak śledzenie, o nich za chwilę, oraz masa innych pomniejszych ustawień. Na przykład wysokość automatycznego powrotu do domu, gdybyśmy na przykład stracili sygnał, dynamiczny home point, prędkość lotu i tak dalej. Mamy quickshoty i tryby autonomiczne. Te pierwsze znajdziemy również w Mavicu Mini, natomiast te drugie są dostępne tylko w droższych dronach DJI, przynajmniej na oficjalnej aplikacji. Na początek spróbowałem quickshotów. Orbita i Rocket kompletnie nie trafiły z punktami, zadanie wykonały zgodnie z planem, ale dronik ewidentnie miał tutaj problem z rozpoznaniem, co tak właściwie miał nagrywać. W trybach autonomicznych mamy m.in. śledzenie, które po zaznaczeniu odpowiedniej opcji ma działać nawet gdy idziemy w kierunku drona. Żeby śledzenie w ogóle udało się uruchomić, musimy wznieść się na co najmniej 5-7 metrów, więc dość sporo. Dron widzi obiekt i jako tako nas śledzi. Biorąc pod uwagę precyzję tego śledzenia i brak czujników omijania przeszkód, raczej będziecie z tego korzystać do zabawy niż faktycznie, żeby coś tam nagrać, na przykład jakiś zjazd na snowboardzie czy rowerze. Jest też na przykład Fixed Wing, który włącza nam tak jakby tempomat, a my sterując jedną gałką podziwiamy świat Tak jakbyśmy lecieli samolotem. Orbitowanie daje radę, ale musimy jakby kierunek tego lotu już robić samodzielnie, bo dron owszem robi nam okrąg, ale ma nieco kłopot z utrzymaniem nas w kadrze. A tu przepraszam, dron pytał się mnie przed lotem, czy ma latać swobodnie, czy ma trzymać środek w kadrze. Także orbitowanie działa tutaj bez zarzutu. Lubię to miejsce na testowanie dronów, bo tutaj zawsze dość mocno wieje i od razu widzimy, jak dany dron zachowuje się przy takim silniejszym wietrze. No, mamy tutaj obiecane level 5 wind resistance, czyli całkiem sporo. No i od razu możecie zobaczyć, jak to się sprawuje. Będziemy też oczywiście porównywać do DJI Mavic Mini 2, ale to w dalszej części materiału. Dobra, poróbmy kilka zdjęć i filmów. Na pewno nie będzie to dron do filmowania w jakiś taki bardziej profesjonalny sposób. Mavic Mini raczej też do tego nie służy, ale jakieś tam mniejsze zlecenia można było tym oblecieć. Tu raczej tego nie zrobicie. Brak zakresu tonalnego, kolory mocno przeciągnięte, a sharpening mocno poza skalą. W Mavicu kolory są bardziej naturalne, generalnie obraz wygląda dużo lepiej. Nie znaczy to jednak, że tutaj film nie nadaje się do niczego. Jeśli takiego dronika potrzebujesz do nagrywania filmików z wakacji, jako takie uzupełnienie Twojego GoPro, lub po prostu chcesz sobie polatać, pooglądać świat z góry, to jakość tej kamery będzie więcej niż wystarczająca. Oczywiście, jeśli masz dobre warunki oświetleniowe. Gdy światła zaczyna brakować, dość szybko pojawiają się tutaj szumy, ale tutaj znowu do amatorskich ujęć jest ok. W zdjęciach tak fajnie już się to nie prezentuje, brakuje tutaj szczegółów, ale jeśli foty planujecie wrzucać na Instagrama dla znajomych, wystarczy. W moim egzemplarzu pojawiają się jeszcze takie dziwne, ciemne piksele. Sprawdzałem temat i raczej jest to wada fabryczna, podlegająca gwarancji, ale wolę o tym wspomnieć, żebyście mieli świadomość, co może się pojawić. Wspominałem wcześniej o czujnikach na spodzie. Na pewno nie działają tak dobrze jak te w DJI, ale coś dają. Zniżając lot, dron wie, że ma przed sobą ziemię i odpowiednio wcześniej hamuje, żeby nie walnąć z takim impetem. Inaczej sytuacja na przykład wyglądała w Zino 2, gdzie te czujniki były po prostu atrapami, bo dron tak jakby kompletnie nie widział podłogi. Bardzo fajnie zachowuje się w tym trybie sportowym. Powiedziałbym, że trochę tak jak DJI Spark. Mavic Mini też ma ten tryb sportowy, ale tam jakby te obroty są takie trochę ograniczone. Nie wiem, z czego to wynika, być może po prostu brakuje tam mocy i jest to tak specjalnie ograniczone, żeby no po prostu dron nie wywrócił się z rowerka. Tutaj takich ograniczeń nie wykrywam, że tak powiem, i lata się naprawdę przyjemnie, tak po prostu per fun. No niestety tutaj gimbal już za bardzo nie wyrabia w tym trybie i jakby kieruje nam go cały czas w dół, jak tylko pchniemy ten drążek maksymalnie do przodu, więc no na pewno nie będziemy tutaj latać z pierwszej osoby, tylko ewentualnie patrząc na tego drona, ale zabawa jest spoko.
Próbuję zrobić taką manualną orbitę. To jest fajny sprawdzian, żeby zobaczyć, jak precyzyjne są te drążki i ruchy drona. O ile jest to wykonalne, to no nie jest to tak płynne, jakbym sobie tego życzył. Tutaj przynajmniej na obrazie, który teraz widzę, są takie delikatne skoki. No na pewno nie jest to tak jak w DJI. No znowu gadam o tym DJI, no ale sami się o to prosili, skoro robią takiego drona, który ewidentnie nawiązuje do DJI, no to ciężko, żeby nie porównywać. Zasięg lotu. Tu jak zawsze jest trochę loteria. Wszystko oczywiście zależy od tego, gdzie latacie, jakie są zakłócenia w rejonie, a nawet jaka jest pogoda. Z testów wynika, że uzyskamy tutaj podobny zasięg do Mavica Mini 1, zarówno w mieście, jak i na obrzeżach, tyle że tutaj podgląd jest wyraźnie gorszej jakości. Tu na przykład kolega kolegi odleciał na 1200 metrów i tu dopiero zaczęły się jakieś przecinki obrazu. Całkiem nieźle, biorąc pod uwagę, że nie jest to puste pole. W tym samym miejscu, przy takiej samej pogodzie, Mini 2 odleciał dwa razy dalej i mógłby jeszcze lecieć dalej, ale w takim upale baliśmy się, że zabraknie baterii na powrót. Jakość tego podglądu tutaj również jest dużo lepsza. Co by nie mówić, ale OcuSync od DJI jest na topie. A jak długo polatamy? Tutaj znowu wszystko zależy od stylu latania, warunków i tak dalej. Mi zazwyczaj wychodziło jakieś 22-24 minuty do 15%, czyli całkiem niezły wynik. Pamiętajcie jednak, że jest to wynik na tych zwykłych bateriach, nie Pro, czyli na tych, przy których ten dron waży powyżej 250 gramów. Pozytywnie zaskoczyło mnie ładowanie. Nie wiem, jak to wpływa na żywotność tej baterii, ale dron ładuje się bardzo szybko. Na przykład w jakieś 25 minut z takiego gniazdka zapalniczki w samochodzie ten dron naładował się od 15 do 65%. Także nieźle. Ok, czas na małe podsumowanie tego drona i odpowiedź na pytanie, czy warto go kupić. Nie zachwycił mnie aż tak jak poprzednik, czyli Fimi X8, to zdecydowanie, bo mamy na rynku teraz sporo ciekawych opcji. Czy ten dron jest lepszy od Mini 2 albo chociażby od Mini 1? No zdecydowanie nie. Mini ma lepszą kamerę, precyzję sterowania, no i generalnie jest takim bardziej dopracowanym dronem. Pytanie zatem, po co w ogóle ten dron? Czy on ma szansę konkurować z gigantem? Ma, tylko musi konkurować ceną. Mini 2 to na ten moment koszt 2200 zł, Mini 1 nowego nie idzie dostać. Możecie próbować kupić używki, no ale jeśli chcecie coś nowego, macie nieprzekraczalny budżet 1500 zł, no to wtedy okej, można się nad tym dronem zastanowić. Choć osobiście myślę, że żeby ten dron odniósł jakiś bardzo duży sukces, to on musiałby kosztować jakieś 1100-1200 zł, bo mamy Tello, bardzo fajnego drona, ale on jest w takim przedziale właśnie 500 zł i ma dość mocno ograniczone funkcje. No i mamy oczywiście Mavica Mini, ale on znowu kosztuje już, jak ustaliliśmy, 2200 zł i właśnie pomiędzy tymi dronami nie ma czegoś takiego, co miałoby trochę więcej możliwości niż DJI Tello, no ale jednocześnie byłoby tańsze niż ten Mavic Mini 2. Ja wiem, że jest jeszcze przecież Hubsan Zino i z nim jest podobna sprawa. W momencie, kiedy ja go testowałem, to na takie opcje, jakie były na rynku, to ok, za te 900 Była to, powiedzmy, propozycja godna uwagi, jeśli ktoś miał dużo cierpliwości, bo ten dron nie był idealny. Potem wypuścili dwójkę, która bardzo dużo obiecywała, ale tak szczerze nie pokazali w zasadzie nic nowego, czym można by się zachwycać, a problemy miał te same co Zino 1. Tutaj takich problemów nie ma, to jest dużo bardziej dopracowany dron, podobnie zresztą jak Xiaomi Fimi X8. No, trochę odstaje tą kamerą, nawet bardziej niż trochę, ale tak poza tym, no to nie jest zły. Ma potencjał, żeby tę lukę wypełnić. Czy Xiaomi jest w stanie sprzedawać go za takie pieniądze i jednocześnie mieć z tego profit? Nie wiem, ciężko powiedzieć, ale z tego wywodu zapamiętajcie jedno. Jeśli kasa nie stanowi aż takiej bariery, to naprawdę warto dopłacić do Mini 2. Jeśli stanowi barierę, nie przeszkadzają Wam używki, to weźcie Mini 1, a jeśli koniecznie chcecie mieć nowe, jesteście fanem Xiaomi i tak dalej, no to wtedy myślę, że można wziąć. Warto obserwować cenę tego drona. Tak jak mówię, ja zapłaciłem 2200 zł, zaraz już było to 1500 zł, więc bardzo możliwe, że on jeszcze potanieje. Link do sprawdzonego sklepu, skąd ja go kupowałem, znajdziecie w opisie tego filmu. Jeśli tylko pojawią się jakieś tam kupony zniżkowe na tego drona, to również je tam wstawię. Dziękuję Wam za uwagę. Napiszcie mi w komentarzach, co myślicie na temat nowego Xiaomi Fimi X8 Mini. Czy to jest dron dla Was, czy wolelibyście coś innego, może macie jakieś inne propozycje, może macie jakieś propozycje, co teraz powinienem przetestować. Hubsan Zino już do mnie idzie, ten mini, i będziemy robić sobie takie duże porównanie, więc jeśli nie chcesz tego przegapić, no to pamiętaj o subskrypcji. Dobra, dzięki za uwagę jeszcze raz i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się!